Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Rock, a to jest Poniedziałek z M M O. Dzień, podczas którego będę starał się chociaż od czasu do czasu pokazać produkcję M M O. Z reguły był to World of Warcraft, dzisiaj zrobimy trochę inaczej. Pokażę Wam grę Aion, produkcję, na którą miałem ochotę od jakiegoś czasu, a cały czas odkładałem to z różnych powodów. Wiecie, rozpoczęcie przygody z nową grą M M O to nie jest prosta sprawa. Konieczność poznania nowej mechaniki, nowego sposobu przedstawiania questów, nowego świata, który trzeba poznać, to jest sporo czasu, a ja z reguły tego czasu nie mam. Ale pomyślałem sobie, kurczę, odpalę to na live'ie, pogram. Yy, pograłem, mogę poopowiadać. Materiał będzie opisywał moje początkowe przygody, nie będzie zatem zbyt rzeczowy, chociaż w ramach tego, co poznałem, postaram się wypowiedzieć w, ram-, w miarę sensownie. Jedziemy zatem, proszę Was bardzo. Należałoby troszkę opowiedzieć o lore tego świata. To jest coś, co będziecie poznawali w trakcie rozgrywki. Ja też wiele na ten temat nie powiem. Oprócz tego, że mamy do wyboru dwie rasy, dwie frakcje, Elyos i Asmodian. I mam nadzieję, że wymawiam wszystko dobrze. Ja osobiście wybrałem rasę Asmodian, ponieważ wydawała mi się taka bardziej, odrobinę bardziej mroczna i nie tak bardzo zadufana w sobie jak Elyos. Elyos, Eliosi chyba o nich się mówi, tak? Musicie mi w-, wybaczyć ewentualne przejęzyczenia. Yy, Na taką, na taką, na taką rasę się zdecydowałem i ty, tą rasą się bawię, ale rasa to tak naprawdę w niewielkim stopniu definiuje to, jak wygląda wasza postać, bo najważniejszy jest edytor, a ten w Aionie, kurczę pieczone, jest zrobiony bardzo, bardzo yy, dobrze. Kiedy, kiedy robiłem swoją pierwszą postać na live'ie, pomyślałem sobie, kurczę, zrobię to szybko, żeby móc pokazać gro-, graczom, znaczy widzom rozgrywkę i zresztą sam byłem jej ciekaw. Dopiero przy kreacji drugiej postaci spędziłem troszkę czasu nad tym edytorem, by poznać jego możliwości, a te są przeogromne. Możecie ze swoją postacią zrobić dokładnie to, na co macie ochotę. Ja osobiście jestem fanem krasnoludów, więc taką postać sobie wykreowałem, niskiego, brodatego jegomościa z bary-, baryłkowatym torsem, który wygląda jak krasnolud. Oczywiście umieszczania, umieszczanie krasnoluda w świecie Aiona być może nie jest dobrym pomysłem z punktu widzenia, em, jakiejś mitologii, ale mi bardzo pasuje. Zresztą różne postacie się trafiają w tej grze, więc nic złego pewnie się nie stało. W samym procesie tworzenia postaci przede wszystkim możecie decydować o wyglądzie, o twarzy, o rysach, o no wszystko, o kolorze skóry, o wysokości postaci, o szerokości ud nawet, biustu i też ramion. Więc można się pobawić, można to także sobie dodać skrzydła. Historia skrzydeł w Aionie to jest godna innej opowieści, więc zostawimy sobie to na, na potem, tym bardziej, że sam jeszcze do końca jej nie poznałem. Ale tworzy się tą postać bardzo, bardzo interesującej. Oczywiście z jednej strony skupiłem się na takich, e, męskich archetypach, które akurat pasują do mojego, e, postrzegania bohatera w M M O, ale także rzuciłem okiem na damskie, e, postacie i, i z wielką przyjemnością. E, do wyboru mamy kilka klas. To też jest bardzo istotne, ponieważ Jakby tworząc postać, to jest jeden z podstawowych wyborów, ale możecie także sobie rzucić okiem na to, jak wasze postacie będą wyglądały. Po pierwsze uzbrojone, po drugie używając konkretnych skilli. I to jest też pewien czynnik, który determinuje to, jaką postać mielibyście ochotę wybrać. Bo kiedy wybrałem wojownika i rzuciłem sobie okiem na umiejętności, które prezentuje, to miałem piekielną ochotę w niego, nim, nim, nim rozpocząć rozgrywkę. Miałem okazję też przetestować artystę. Zresztą artysta i inżynier to są To są dwie klasy, które zostały wprowadzone, zdaje się, z, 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 z update'em cztery zero. Jeżeli mylę się tutaj w jakichś tak kwestiach technicznych, to proszę poprawiajcie mnie bez zbędnych skrupułów. Ja jakby poznaję dopiero ten świat i moje zaangażowanie w niego wynika raczej z tych początkowych zachwytów, a te zawsze trafiają się, kiedy człowiek sprawdza nową grę M M O. Zatem rzuciłem sobie okiem na te umiejętności. Pięknie to wygląda, bardzo ładnie jest zrobione. I potem pierwsza postać, jaką stworzyłem, to był inżynier, właśnie taki krasnolud. Chciałbym zrobić sobie z niego snajpera, bo snajper to jest jakby mój, mój osobisty wybór i zawsze był. I podczas tej kreacji drugiej postaci też sobie rzuciłem okiem na wizerunek snajpera, yy, znaczy właściwie inżyniera, na umiejętności, które posiada i które miał do zaprezentowania w tym, w tym ekranie tworzenia postaci. I pomyślałem sobie, nie pierniczę, nie tworzę drugiej postaci, inżynier to jest właśnie to. No i tą postacią gram i, i gram i tą postacią się bawię i na razie jestem zadowolony, chociaż uczę się tej całej mechaniki i uczę się tego, jak świat jest zbudowany, w jaki sposób postać pozyskuje nowe umiejętności. Tak czy inaczej wygląda to dosyć interesująco. Cały system kierowania, przedstawiania świata i, i walki jest zbliżony do World of Warcraft. Zatem jeżeli jest to wam bliskie, to powinniście się tutaj bez większych problemów znaleźć. Oczywiście większym kłopotem jest zrozumienie tego, jak działają questy. To trochę zajmuje tutaj quest tracker, czyli ta, ta tabela, która śledzi wasze zadania, jest dosyć przydatna, ale nie jest tak dobrze rozwinięta jak World of Warcraft, ale dzięki temu musicie troszkę poczytać questów, zadań, dzięki temu także poznacie trochę historię. Chociaż ja osobiście już jestem trochę fanem przedstawiania historii nie w sposób pisany, ale mówiony. I, i, i wolałbym treści questów gdzieś słyszeć po drodze. Ja w ogóle mam taką wizję gry M M O, w której zadania są bardzo proste, jasne, określone, wskazane. Bierzecie to zadanie, a potem w trakcie poruszania się z miejsca, z którym żeście zadanie wzięli, do miejsca docelowego słyszycie historię tego zadania, jeżeli taka historia jest konieczna. Model z, z charakterystyczny dla Aiona i World of Warcraft już mnie trochę zaczął męczyć, to znaczy nie czytam tych questów, tylko przeklikuję się przez nie i idę we wskazane miejsce, starając się po drodze domyślić, co ja tam mam zrobić. Nie pasuje mi też model ze Star Wars The Old Republic, gdzie każdy, nawet błahy quest jest obgadany w tak, zajmują, w tak, w tak długi sposób, co prawda zajmujący dla początkującego gracza, ale jeżeli ktoś już to widzi któryś raz z rzędu, to robi się nudny. No i człowiek stoi przy tym miejscu startowym i słucha, i słucha, i słucha tych historii. Nie, tak nie działa to.
Człowiek powinien iść, po drodze wysłuchać questa. Idealny model pochodzi z D C Universe Online, gdzie dostajecie zadanie i, i nagle, nagle w narożniku pojawia wam się Superman, i który opowiada coś tam ciekawego. I lecicie na miejsce tym swoim superbohaterem, słuchając tych zadań, ekscytujące, klimatyczne, dobrze zrobione. To chciałbym widzieć w przyszłych grach M M O. Ale Aion jest produkcją troszkę starszej generacji i w tej, tej generacji znajduje swoje miejsce i sprawuje się dosyć dobrze. Im dalej wchodzicie w świat gry, tym bardziej on się wam wydaje interesujący. To, co w Aionie zwraca uwagę, to sposób przedstawienia właśnie tej mitologii, fabuły. On jest nietypowy, być może już teraz częściej spotykany, ale są to wycinki, są to jakby filmy zrobione na silniku gry, przedstawiające trochę postacie i, i trochę to, co może się zdarzyć z waszą. Kiedy się dochodzi na dziewiąty poziom doświadczenia, co udało mi się dzisiaj osiągnąć, dostaję jakąś historię, rzut okiem na przyszłe zdarzenia. Zajmujące i wciągające. Popycha to trochę człowieka do, do zdobywania kolejnych poziomów i, i, i sprawdzania, co, co będzie później. Chociaż pod koniec trafiłem do miasta i, i sobie myślę, kurczę, pieczone, ale to miasto rozległe, ledwo, ledwo się dowiedziałem kilku ciekawych rzeczy na temat tego, jak prowadzić postać, a tu nagle trafia do mnie wielkie, ogromne miasto i nie wiem, co z nim zrobić. Więc odrobinę wysiłku wymaga wejście w świat M M O i Aion, mimo że jest bardzo ulgowy dla początkujących graczy, no to jednak wymaga trochę samozaparcia. To są gry M M O, które są zdecydowanie łatwiejsze niż jeszcze dziesięć lat temu, ale mimo wszystko yy, wymagają odrobiny wysiłku. To są produkcje przeznaczone dla graczy, którzy po pierwsze mają trochę czasu, po drugie mają trochę ochoty poznać grę bardziej. One nie są tylko takie powierzchowne. I Aion zdecydowanie taki jest. Historia tego świata jest ciekawa. Ona jest opowiedziana gdzieś tam kilka razy we wstępie do, do gry i w trakcie jakby przechodzenia przygód. Ja też miałem taki fragment, gdzie została mi ta historia opowiedziana o konflikcie dwóch ras, o konflikcie Balaurów z twórcą tego świata, z Aionem. Mam nadzieję, że nie mylę tu tych pojęć, bo to są wszystko dla mnie świeże rzeczy. O rozbiciu tego świata na dwie części. Zajmujące jak najbardziej. Chce się pograć? Tak. I teraz jakby często padają pytania, czy będzie można ze mną pograć w jakąś grę. Ja strasznie staram się za każdym razem, kiedy, kiedy, kiedy pokazuję wam grę M M O, w którą ja osobiście gram, za każdym razem kładę na to duży nacisk. Słuchajcie, nie liczcie na to, że pograjcie ze mną, że pogracie ze mną. Ja nie chcę, żeby ktoś sobie ściągał grę tylko dlatego, że może ze mną pograć. Jeżeli was produkcja interesuje, to rzućcie na nią okiem, ściągnijcie sobie, spróbujcie, zabawcie się. Natomiast ja chciałbym być trochę takim samotnym graczem, ewentualnie skupionym wokół grupy znajomych.
Ja nie potrzebuję ogromnego towarzystwa podczas eksploracji świata. To szczerze mówiąc trochę mi zabija klimat, kiedy pojawiają się wokół mnie osoby, mimo że sympatyczne, ale mają skłonność do skakania dookoła po to, żeby się pojawić na materiale. To jest upierdliwe. Ja kiedy wchodzę do świata M M O, to chcę uwierzyć, że ten świat jest realny, że ten świat, wchodzę do niego całym sobą. I kiedy nagle pojawiają się dookoła ludzie, którzy pozdrawiają mnie, korzystając z mojego nika ze świata rzeczywistego, to myślę sobie, o ja pierniczę, no nie mogę, no nie mogę, nie mogę się wczuć. A mi jest to potrzebne do zabawy. Zatem uprzedzam, żeby nie było takich historii jak z Guild Wars dwa, kiedy ludzie byli dla mnie strasznie obrażeni, że nie mogą sobie ze mną pograć. No, nie o to chodzi. Jeżeli gra wam się podoba, to bawcie się w nią. Jeżeli gra wam się nie podoba, a chcecie pograć ze mną, no to nie, dziękuję. Unikajmy tego, żeby potem nie było niepotrzebnych pretensji. Tak czy inaczej, ja Aiona będę jeszcze sobie testował, pogram go sobie troszkę na live'ie i od czasu do czasu wrócę do was z takim materiałem jak tutaj, gdzie mogę sobie pogadać, gdzie mogę poopowiadać i gdzie mogę przedstawić wam swoje odkrycia. Te, mam nadzieję, jak na razie was zainteresowały. No i tyle. Oczywiście nie powiem, na jakim serwerze gram, ale jest polski serwer, polecam. Polecam gorąco dla Polaków. Zresztą gra jest po polsku. To też ważna rzecz, o której powinienem być może powiedzieć na początku. Ale nie powiedziałem, trudno. Tego się już nie cofnie, a nie zamierzam nagrywać tego jeszcze raz. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. O wielu rzeczach pewnie jeszcze nie powiedziałem, więc będę miał o czym mówić, kiedy wrócę do was z kolejną częścią tego materiału. O ile wrócę. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa.